Cześć ludziska, z tej strony Maxim. Witam Was w słowie na koniec grudnia, czyli w takim moim gierkowym podsumowaniu, co się u mnie działo w miesiącu grudniu, jeżeli chodzi o gaming. Wiem, że dość spora liczba widzów czeka na te filmiki, lubi te filmiki. Swojego czasu jeszcze tutaj z takich organizacyjnych spraw, zanim przejdziemy tutaj do tego, co się u mnie zmieniło. Dla ludzi, którzy nie oglądali, w tej chwili do końca grudnia będzie spam filmikowy, czyli tych filmików będzie się pojawiać o wiele więcej, dlatego że ja nagrywam zawsze na zapas, bo nagrywam po 10 filmików powiedzmy w danym dniu, jak mam naprawdę taki dzień typowo wolny dla siebie, dlatego żeby w razie czego mieć co wrzucać na YouTube'a, dlatego między innymi, że u mnie nie zawsze są możliwości do nagrywania, więc bywa z tym różnie. Konkursik trwa, cały czas zachęcam do przesyłania swoich jakichś rysowniczych prac. Przyszło dość, no kilka przyszło tych prac, ja wiem, z 5-6, w tym jeden plagiat. Tutaj już od razu zastrzegam, że naprawdę bardzo łatwo to można sprawdzić, choćby i nawet korzystając z narzędzia Google w ciągu półtorej minuty można sprawdzić, czy ktoś plagiatuje, czy nie. Także tego pana pozdrawiam serdecznym pozdrowieniem, który próbował mnie wykołować i innych tak naprawdę was wykołować, bo oszukując wiecie, jak to wygląda. Jakbym powiedzmy przyznał jakąś nagrodę akurat temu człowiekowi, no to raczej byłoby to krzywdzące dla reszty. Więc jeżeli masz tak podchodzić do tematu, no to soczysty środkowy palec. No i lecimy z tematem dalej. Co jeżeli chodzi o grudzień? Grudzień, wiadomo, jest to dość nietypowy miesiąc, nie dlatego, nie mam na myśli tutaj świąt, nie mam na myśli tutaj Sylwestra, Mikołaja itp. Itd., ale chodzi o czas, bo tak naprawdę ci ludzie, którzy chodzą do szkoły, mają tego czasu o wiele więcej, z racji tam jakiegoś wolnego, które mają, tak, w tym okresie. Ludzie, którzy pracują, czyli ludzie dorośli, też mają teoretycznie tego czasu więcej, ale tak naprawdę wychodzi, że tego czasu jest o wiele mniej, bo wiadomo, bieganina gdzieś tam, żeby te całe święta zorganizować. Jak mamy te święta, to tak naprawdę jeździ się po rodzinie, więc tego czasu dla siebie zostaje naprawdę niewiele. <clears throat> Co do takich rzeczy jeszcze organizacyjnych, w styczniu, dla przypomnienia, dla tych, którzy jeszcze tego nie wiedzą, nie będzie w ogóle filmików, ale to nie dlatego, że ten kanał porzucam, tylko po prostu muszę zrobić małe czyszczenie kompa w środku, plus zmiana wszystkich past, reinstall systemu, bo w końcu po 2 latach wypadałoby przeinstalować tego Windowsa, żeby tych śmieci pozbyć się z kompa.
No i troszkę, nie powiem, odpocznę sobie tam ten tydzień, dwa ogólnie od YouTube'a. Ale wrócę w lutym, w lutym wszystko wróci do normy. Myślę, że odbuduję tutaj siły, żeby dalej się w YouTube'a bawić, żeby dalej robić Wam te filmiki, bo z tym bywa różnie, czasami naprawdę z różnych powodów człowiek zmienia podejście. Ja cały czas cieszę się, że nie zmieniam swojego zdania i dalej będę to ciągnął. <clears throat> Nie wiem, czy dam radę jeszcze zrobić w tym roku podsumowanie tego roku. Być może ono pojawi się dopiero z opóźnieniem w lutym, bądź być może w styczniu, ale to naprawdę raczej wątpię, że w styczniu się coś pojawi. I plany na rok 2013, jak widzicie, dopiero będę je robił teraz, no bo wcześniej nie było sensu, bo jak miał być koniec świata, no to bez sensu, nie? No ale teraz został odwołany, więc tytuły, które na półce czekają na przejście, doczekają się, aż w końcu je ruszę. No i tyle, lecimy. W grudniu przeszedłem tylko jedną gierkę z racji braku czasu, Dead Rising. O tej grze są skrajne opinie, tak powiem. Ja będę się wypowiadał za siebie, jak ja tą grę widzę, bo wiadomo, że znajdziecie opinii multum o tym tytule. Mnie ta gra naprawdę bardzo się podobała. Podobały mi się rozwiązania, które są w tej grze. Podobało mi się to, że jest tu multum przedmiotów, multum broni, multum ukrytych smaczków. Choć ta gra ma jeden zasadniczy minus, ale o tym za moment. Ogólnie gameplayowo naprawdę duży fan z eliminacji zombie, z kombinowania z tymi brońmi, z wyszukiwaniem właśnie pomniejszych lub powiększych smaczków. Gra jest też naprawdę dość sporo przepakowana humorem. Naprawdę niektóre motywy są zajebiste. Gdzieś tam na rowerku malutkim między zombie można śmigać. Teraz o tym minusie jednym takim zasadniczym. Nie mamy za bardzo czasu, żeby się w tym wszystkim pobawić tutaj w tej grze. Dlaczego? Dlatego, że misje poboczne, jak i wątek główny jest mierzony czasowo i nie ma czegoś takiego, że dochodzimy do punktu i bierzemy sobie jakiegoś questa, tylko one jakby z automatu nam się włączają w poszczególnych godzinach i ten czas do wykonania danej misji cały czas się zmniejsza, nie można go zatrzymać, więc jesteśmy dość sporo czasowo ograniczeni, a szkoda. Ja po przejściu tej gry spodziewałem się, że odblokuje się taki, można powiedzieć, tryb dowolnej zabawy, tak? Gdzie można sobie już pobiegać bez tych questów, pomordować te zombiki. Niestety nie, nic takiego mi się nie odblokowało. Oczywiście możemy zacząć grę od nowa jeszcze raz na poziomie, którym żeśmy skończyli. Czyli przykładowo skończyliśmy grę na 25 poziomie postaci. Możemy sobie zacząć od tego 25 poziomu razem z odblokowanymi umiejętnościami, kartami, kilkoma innymi rzeczami. Niestety resetuje się licznik zabijania zombie.
No i to tyle. Gra naprawdę bardzo mi się podoba. Ja ją będę wymieniał lub sprzedawał, ale tylko i wyłącznie dlatego, że chcę sobie załatwić ten sam tytuł, ale w edycji Zombrex Edition, czyli w tej metalowej, w metalowym pudełku, czyli metal boxie, steel boxie, różnie to ludzie nazywają. To tyle. Jak widzicie, bardzo mało gier przeszedłem. Jeden tytuł, ale też dużo gier pograłem, bo dość troszkę tego przyszło. Zacznijmy od nadrabiania może zaległości. Od gier, które już kiedyś u mnie były, ale gdzieś tam z jakichś przyczyn musiałem się ich pozbyć i teraz z powrotem wróciły na moją półkę. Zacznijmy od Just Cause. Naprawdę rewelacyjny sandbox. Odsyłam wszystkich do filmiku związanego z tym tytułem. Naprawdę jeden z lepszych sandboxów, jeżeli ktoś lubi takie naprawdę przepakowane akcją sandboxy. Mnie ten tytuł bardzo odpowiada. W końcu trafił z powrotem na moją półkę i teraz się już w ogóle tej gry nie pozbędę z mojej półki. Ja zacząłem bardziej teraz zbierać te gry. Wcześniej po prostu częściej wymieniałem, żeby było z czego filmiki robić. Teraz już w tej chwili poszerzam swoją kolekcję na półce gier nie do wymiany. I tak właśnie między innymi z tego powodu mam Killzona trójkę, którego żeście już w polecence widzieli. Też właśnie w tej edycji ze Steelbookiem. Też gierka typowo na półkę, fajny FPS-ik, więcej w polecance, więcej w filmikach. Na pewno żeście już widzieli, więc nie będę się rozgadywał, nie będę tracił zbyt dużo czasu, bo już i tak widzę, że 7 minut mojego gadania. Kolejna rzecz to jest Never Dead od chłopaków z Konami. Filmik na pewno już żeście widzieli. Ja powiem szczerze, nastawiałem się na coś o wiele, wiele lepszego. Niestety do tego momentu, do którego pograłem, ta gra troszkę mnie rozczarowała, może akurat nie mój klimat. Troszkę mnie nudziła gameplayowo, zobaczymy, będę się starał gdzieś ją dalej ruszyć potem. Ale w tej chwili no, entuzjazm co do tej gry opadł. Także ląduje na półce, będzie czekać na swoją kolejkę. Jak ostatnio widzieliście w słowie na koniec listopada miałem Batmana Arkham City, a była tam właśnie informacja, że muszę przejść z Batmana jedynkę tak zwaną, czyli Batman Arkham Asylum. Asylum. W każdym razie powrócił na moją półkę tak samo i już jej raczej nie opuści. Batmanik. Też rewelacyjna gierka, naprawdę, jeżeli ktoś lubi dobre gry akcji, to polecam Batmana. <clears throat> No i kolejna z gierek, które musiałem nadrobić, jest to Assassin's Creed Brotherhood. Jedna z trzech Assassinów, których nie przeszedłem. Brotherhood, będę go przechodził, później zabiorę się za Revelation, który już jest na mojej półce, a trójka kiedyś tam wpadnie. Ja nie jestem jakimś zbyt dużym zwolennikiem serii Assassin's Creed, nie wiem, akurat nie moje klimaty. Gra jest naprawdę dobrze zrobiona i jest to dobra gra, ale niekoniecznie w moich klimatach. Czy tak, czy tak będę ją przechodził. Lecę dalej.
Kolejna z gier, która do mnie doszła, jest to strategia Ruse, czy tam jak się to wymawia. Strategia, w której możemy sterować normalnie padem, możemy sterować move'em. Filmik pojawi się, podejrzewam, że dzisiaj, w dniu, kiedy to nagrywam, więc może się pojawią dwa filmiki, czyli pojawi się właśnie słowo na koniec grudnia i gameplay z Rus. Wtedy sobie zobaczycie, jak wygląda ta strategia. Powiem szczerze, <coughs> jeżeli chodzi o sterowanie w tych strategiach, no tutaj gra się bardzo fajnie, choć też jest to troszkę inny rodzaj strategii, więcej szczegółów odsyłam Was do gameplayu, który się pojawi. Kolejny tytuł, a w zasadzie kompilacja tytułów, mamy tutaj Tomb Raider Trilogy, który zawiera, jak widać, Tomb Raider Legend, Tomb Raider Underworld i Tomb Raider Anniversary, czyli trzy tytuły z panią Larą. Jeszcze powiem szczerze, nie włączałem nawet tej gry, sorry, wsadziłem do konsoli, zobaczyłem, czy płytka działa, ale nie włączałem poszczególnych tytułów. Będzie czekać na filmiki z gameplayami, na pewno właśnie w lutym będą te filmiki się pojawiać. No i teraz kolejne dwie gry, dwie dobre gry, które pojawiły się ostatnio. Max Payne PLK i Dead Island w wersji Game of the Year Edition z polskiej stajni Techlandu, a tutaj mamy Rockstara. I szczerze, teraz mówię naprawdę szczerze, może część ludzi akurat mieć odmienne zdanie, co oczywiście do tego macie jak najbardziej prawo. Ja spodziewałem się po Max Payne o wiele, wiele większego hitu. Wiem, że jeżeli chodzi o Dead Island znowu, ludzie średnio traktują tę grę, a przy zestawieniu i pograniu godzinkę w ten tytuł i godzinkę w ten tytuł, o wiele lepiej, jeżeli chodzi o moją osobę i o moje gusta, wypada Dead Island. Wiem, że Rockstar, wiem, że Max Payne, ikona naprawdę taka rozpoznawalna, jeżeli chodzi o IP tytułów. Max Payne naprawdę jedynka, ja rewelacyjnie wspominam z peceta. Tutaj jeżeli chodzi o system prowadzenia gry, o historię do tego momentu, do którego przeszedłem tą grę, naprawdę ona jest bardzo fajna, tylko wkurza mnie jedna rzecz w tym tytule, ale to będzie też powiedziane w gameplayu. Jedna mocna rzecz, która naprawdę odrzuca mnie od grania w ten tytuł. Oczywiście ja czy tak jestem teraz akurat w fazie przechodzenia tego tytułu, więc na pewno przejdę ten tytuł. Nie wiem, czy ta rzecz, która mnie denerwuje, jest spowodowana tym, że jeszcze się do niej zbyt mocno nie przyzwyczaiłem do tego sterowania. Chodzi tutaj mianowicie o system celowania. Chodzi mi o to, że jeżeli jesteście za zasłonami, czyli jeżeli wykorzystujecie cover system, Wychylając się z danej zasłony, nie ma żadnego odpowiednika, gdzie, w którym momencie celujemy. I często i gęsto jest to utrudnione, grając na poziomie oczywiście normal lub trudnym. Bo ja akurat nie gram na poziomie easy, jeżeli chodzi o te tytuły. Być może na easy jest tam jakiś celowniczek, być może przyzwyczaję się do tego sterowania. W tej chwili troszkę mnie rozczarowała ta gra, zobaczymy, może zmienię zdanie. Mam nadzieję, że zmienię zdanie, bo naprawdę po Max Payne'ie spodziewałem się dużo, więc zobaczymy. Nie skreślam tej gry, tylko będę ją przechodził dalej. Jeżeli chodzi o Dead Island, pierwszą godzinę, którą spędziłem z tą grą, naprawdę bardzo pozytywnie mnie zaskoczyła. Bardzo dobry tytuł, jak dla mnie, trafiający w moje gusta, czyli coś więcej niż zwykły FPS, tylko gdzieś tam jakieś questy, gdzieś jakiś pseudo otwarty świat. Także typowo pod moje gusta. No i ostatni tytuł, który się pojawił u mnie w grudniu, oczywiście jeszcze kilka tytułów idzie pocztą. Jest to dość starusieńka, jeżeli chodzi o konsolę PlayStation, gra Time Crisis 4. Wszystko by było, na pewno znacie ten tytuł, może tak powiem, na pewno znacie ten tytuł. Gra jest typowo arcade'owa, typowo wyciągnięta, przeniesiona z automatów. Na pewno graliście w jakieś automaty z pistoletami. I można w ten tytuł grać na padzie, na zwykłym padzie, a można używać do tego tytułu specjalnego pistoletu Guncona, który jest od Namco, którego też posiadam w zestawie. Ja właśnie dostałem cały zestawik z tą grą od Namco. Jeżeli chodzi o gameplay, wiadomo, jeżeli chodzi o gameplay tej gry, tam dużo ludzi się czepiało, nawet jeden z miesięczników takich naprawdę mocno znanych, ja pamiętam, jak tutaj się czepiali, że strzelamy do jakichś tam żuczków, bo są takie momenty, gdzie strzelamy do jakichś tam żuków, czy tam do latających jakichś tam chrząszczy. Ale ja uważam, że tutaj chodzi głównie o gameplay i tak naprawdę nie ma się co czepiać, że coś jest po prostu z dupy wymyślone, tak? Czyli że strzelamy do przeciwników, a za chwilę strzelamy do jakichś żuków. Pamiętajcie, to jest gra arcade, która ma sprawiać radochę. Nie ma tutaj czego szukać realizmu. To nie jest symulator policjanta, to jest gra tutaj dla tego pana. Być może, wątpię, ale być może, że może akurat przypadkowo obejrzę ten filmik z pewnego bardzo znanego, moim zdaniem topowego miesięcznika. Swojego czasu właśnie czepiał się o takie pierdoły. Pamiętajcie, że to są gry, to nie jest symulator policjanta. To jest gra, z której mamy czerpać radochę. Ja jeszcze pokażę Wam tak pokrótce, jak wygląda Guncon trzeciej generacji. Taki pistolecik. Na pewno też będę robił filmiki związane z tym tytułem. Będzie test tego sprzętu. Dość ciekawa rzecz. Ja bardzo się cieszę, że dostałem ten tą grę właśnie w tym zestawie. Jak widzicie, pistolet posiada dwie gałki analogowe, multum przycisków. Oprócz singla tutaj znajdują się jeszcze dość sporo przycisków. Poza tym mamy dość dziwny system czujników. Jak widzicie, na takich kabelkach. Szczegóły dopowiem Wam później w przypadku testowania tego sprzętu. Jest to dość nietypowe, bo w późniejszym Time Crisisie można grać move'em, ale tutaj zrobili właśnie na pistolet. Ja się cieszę, bo tak naprawdę jakoś wyparło ten nasz gaming przez właśnie urządzenia typu Move, przez konsolę Wii. Jakoś powoli wypiera ten rynek gier automatowych i może nie tylko nawet przez konsolę, ale ogółem, tak? Bo teraz każdego stać, żeby konsolę mieć w domu, więc nie każdy chce tracić pieniądze na automatach. A tutaj mam takie naprawdę przypomnienie automatowe z czasów, gdzie grało się właśnie strzelając, oddając się typowo fanowi, nie patrząc właśnie na realizm, tylko patrząc na zabawę. Na pewno będę testował ten tytuł, raz sobie tam zagrałem, co mi się podobało. Niestety grałem na padzie, bo nie miałem czasu wtedy akurat wieczorem, żeby podłączać ten pistolet, ale na pewno będzie i test sprzętu, i będzie odpowiedni gameplay co do tego tytułu. I to tyle, jeżeli chodzi na słowo na koniec grudnia. I jeszcze postaram się, tak jak mówiłem, zrobić aktualizację swojej kolekcji. Też postaram się, żeby ona była w tym roku. No zobaczymy, czy to się uda. Także widzicie moje ryło, ale jeżeli chodzi o aktualizację kolekcji, z racji dużej ilości tytułów pojawi się w formie widoku kanapowego, jak to u mnie bywa dość często. Także ja Was wszystkich pozdrawiam, mam nadzieję, że święta spędziliście bardzo fajnie. U mnie, powiem, z tymi świętami jest dość średnio, akurat mam taką sytuację nie za ciekawą, ale nie chcę tutaj prywatnie się rozwodzić, także trzymajcie się, ludziska, hej!